Wiesz, że obietnice mają wagę. Kiedy ktoś coś obiecuje, pojawia się oczekiwanie. Zaufanie opiera się na tych słowach. Gdy to zaufanie zostaje złamane, wpływ jest głęboki i długotrwały. Ta osoba złożyła ci obietnicę. Było to oświadczenie zaangażowania, zapewnienie, że wszystko będzie dobrze. Uwierzyłeś. Jednak ta obietnica nigdy nie została spełniona. I co teraz zostaje? Luka. Poczucie zdrady. Prawda jest taka, że ta osoba czuje się zagubiona. Konsekwencje jej działań idą za nią jak cienie. Szuka sposobu na naprawienie tego, co zostało zniszczone, ale czas nie wraca. To, co zostało obiecane, nigdy się nie urzeczywistniło. Teraz nosi ten ciężar. Ty reagujesz na to. Ból z powodu rozczarowania, frustracja z powodu wiary. Ta sytuacja nie dotyczy tylko złamanej obietnicy. Dotyczy twojego wyboru, czy pozostać, czy iść naprzód. Więź nie opiera się tylko na oświadczeniu, utrzymuje ją działanie. To się dzieje. Obietnica jest składana, zaufanie jest podtrzymywane, a następnie cykl się powtarza. Poszukiwanie naprawy może wydawać się drogą, ale rzeczywistość jest jasna. Nic nie zmienia się bez prawdziwego wysiłku. Ta osoba może próbować, ale to nie zmienia tego, co się stało. Koszt tego zerwania jest twój. Struktura jest jasna. Nie musisz już akceptować pustych obietnic. Rzeczywistość została już przedstawiona. Trwanie w miejscu to wybór. Nie trzeba czekać na zmiany, które mogą nigdy nie nadejść. Kontynuacja zależy tylko od ciebie. Ta osoba może szukać zadośćuczynienia, ale decyzja o zaakceptowaniu jej należy do ciebie. Pamiętaj, niespełnione obietnice pozostawiają blizny. Ty decydujesz, jak sobie z tym poradzić. Wiesz, że złamane obietnice nie ograniczają się do jednego momentu. Gromadzą się z czasem, tworząc ciężar, którego nie można zignorować. Każda niespełniona obietnica to cegła dodana do niewidzialnego muru. Ten mur oddziela cię od zaufania, które kiedyś istniało. Osoba, która złożyła obietnicę, może mieć swoje powody, ale to nie zmienia tego, co czujesz. Uzasadnienie nie wymazuje rozczarowania. Stajesz w obliczu rzeczywistości, że zaufanie jest wyborem, a ten wybór został zlekceważony. Zaufanie nie jest dobrem, które łatwo się odnawia. Wymaga wysiłku, komunikacji i przede wszystkim konsekwentnych działań. Kiedy zdajesz sobie sprawę, że zaufanie zostało naruszone, naturalne jest, że czujesz się zdezorientowany. Zaczynają pojawiać się wątpliwości, czy powinienem dać kolejną szansę? To pytanie może być kuszące, ale jest też pułapką. Za każdym razem, gdy decydujesz się ignorować to, co czujesz, jedynie odkładasz nieuniknione. Ta osoba może próbować się zrehabilitować, ale kluczowe pytanie brzmi, czy wierzysz, że to możliwe?
Zastanawiasz się, czy ta relacja jest tego warta. Analizujesz interakcje, momenty, które spędziliście razem i ostatecznie rzeczywistość, która się ukazuje. Ta osoba może składać obietnice ponownie, ale co się zmienia? Słowa bez czynów są tylko puste. I nie musisz już tego akceptować. Powszechne jest myślenie, że zmiana może przyjść od drugiego człowieka, ale prawda jest taka, że zmiana musi zacząć się od ciebie. To jest najtrudniejsza część, ponieważ wymaga, abyś zmierzył się ze swoimi własnymi decyzjami. Pozwoliłeś sobie tkwić w cyklu nadziei i frustracji. Teraz nadszedł czas, aby zdecydować, czy będziesz kontynuować ten cykl, czy zrobić krok naprzód. Patrzenie na sytuację z jasnością jest niezbędne. Zauważasz, że odpowiedzialność nie spoczywa tylko na osobie, która złożyła obietnicę. Ty również odpowiadasz za swoje wybory. Możesz zdecydować się zostać, ale możesz także zdecydować się odejść. Ta decyzja nie jest prosta, ale jest konieczna. Dyskomfort trudnego wyboru jest lepszy niż pozostawanie w stanie niepewności. Wpływ niespełnionej obietnicy wykracza poza konkretną relację. Wpływa na to, jak postrzegasz siebie. Poczucie zdrady może przerodzić się w brak pewności siebie. Możesz zacząć wątpić w swoją własną zdolność oceny sytuacji. To nie jest tylko odzwierciedlenie drugiej osoby, ale także lustro tego, jak pozwalasz się traktować. Odmowa akceptacji pustych obietnic to akt samowartościowania. Możesz czuć pokusę, by umniejszać swój ból lub racjonalizować sytuację. Ale to nie zmienia faktów. To, co obiecano, nie zostało zrealizowane. To jest rzeczywistość. Zaprzeczanie temu nie przyniesie ci spokoju, tylko przedłuży cierpienie. Skoncentrowanie się na własnej decyzji jest tym, co naprawdę się liczy. Możesz się zastanawiać, jak relacja mogłaby wyglądać inaczej, gdyby obietnica została dotrzymana. Tego rodzaju refleksja jest naturalna, ale nie powinna być podstawą twojego wyboru. Prawda jest taka, że teraz ważne jest, co zrobisz z tym doświadczeniem. Poszukiwanie uznania, przeprosin, które mogą nigdy nie nadejść, to pułapka. Nie możesz oczekiwać, że druga osoba zrozumie wpływ swoich działań. To zależy od zdolności, której może nie mieć. I nie możesz dłużej centralizować swojego życia wokół tego. Masz prawo oczekiwać więcej. Oczekiwanie, że ludzie będą działać zgodnie ze swoimi słowami, nie jest wygórowanym oczekiwaniem. To minimalny wymóg do budowy jakiegokolwiek zdrowego związku. Kiedy to zrozumiesz, zaczynasz uwalniać się od toksycznej dynamiki, która się ustaliła. Kiedy postanawiasz, że nie zaakceptujesz więcej pustych obietnic, coś zaczyna się zmieniać. Uczucie ulgi może być natychmiastowe, ale proces odbudowy zaufania do siebie może zająć trochę czasu. Będziesz musiał nauczyć się ponownie szanować siebie, ufać swojemu własnemu osądowi. Za każdym razem, gdy napotykasz na złamanie zaufania, wykorzystaj to doświadczenie jako lekcję. Zadaj sobie pytanie, co mogłoby być inne. To nie jest ćwiczenie autokrytyki, ale sposób na zrozumienie własnych wyborów i granic. Możesz znaleźć ludzi, którzy naprawdę dotrzymują swoich obietnic. Tych, którzy poprzez działania pokazują zaangażowanie. Życie nie sprowadza się do tych, którzy zawodzą, ale do tych, którzy pozostają w twoim życiu dzięki swoim działaniom. To jest to, czego powinieneś szukać. Relacje oparte na autentyczności i przejrzystości. W miarę postępów możesz znaleźć przestrzeń na wybaczenie, ale pamiętaj, wybaczenie nie jest obowiązkiem. To wybór, który musi pochodzić z wnętrza i nie może być narzucony przez nikogo. Wybaczenie może być krokiem ku uzdrowieniu, ale nie powinno być mylone z akceptacją niespełnionych obietnic. Rzeczywistość jest jasna. Nie jesteś uwięziony w cyklu niespełnionych obietnic. Decyzja o tym, czy pozostać, czy iść dalej, należy do ciebie. Buduj swoją przyszłość na podstawie tego, w co wierzysz i na co zasługujesz. Życie jest zbyt krótkie, aby marnować je, czekając na obietnice, które nigdy się nie spełnią. Kiedy w końcu uwalniasz się od ciężaru złamanych obietnic, zaczynasz dostrzegać nowe możliwości. To, co teraz zdecydujesz, kształtuje twoją rzeczywistość. Nie musisz już akceptować mniej, niż na to zasługujesz. Wybór należy do ciebie. Złamane obietnice tworzą atmosferę nieufności. To nie ogranicza się do jednej osoby, rozprzestrzenia się na inne relacje. Każda nowa interakcja jest filtrowana przez poprzednie doświadczenia. Stajesz się ostrożny. Ta ostrożność może być postrzegana jako ochrona, ale może również przekształcić się w barierę, która utrudni nowe połączenia. Musisz rozpoznać, że nieufność jest odzwierciedleniem tego, co się wydarzyło. To złamanie zaufania nie dotyczy tylko drugiej osoby, ale także tego, jak się do siebie odnosisz. Kiedy to zrozumiesz, stanie się jasne, że zmiana musi zacząć się wewnętrznie. Ważne jest, aby ponownie ocenić, jak postrzegasz siebie wobec okoliczności. Kiedy stajesz w obliczu niespełnionych obietnic, naturalne jest, że czujesz się bezbronny. Ta podatność może objawiać się w niepewnościach i lękach. Możesz zacząć zastanawiać się, czy jesteś godzien relacji, które spełniają obietnice. To wątpliwość jest pułapką. Nie reprezentuje ona prawdy o tobie, ale raczej projekcję negatywnego doświadczenia. Kwestią nie jest to, czy jesteś godzien, ale czy jesteś gotów ustanawiać granice. Szacunek do samego siebie powinien być niezachwiany. Oznacza to, że nie musisz akceptować tego, co ci już nie służy. Nie chodzi o to, by zamknąć się na miłość czy przyjaźń, ale o stworzenie przestrzeni, w której czujesz się bezpieczny. Kiedy decydujesz, że nie zaakceptujesz już pustych obietnic, zaczynasz tworzyć nowy wzór. Ten wzór opiera się na autentyczności. Jest to krok niezbędny do budowania zdrowych relacji. Za każdym razem, gdy odchodzisz od niewypełnionych obietnic, wyrażasz swoją potrzebę szacunku i uczciwości w interakcjach. Ważne jest, aby pamiętać, że nie chodzi o karanie drugiej osoby. Fokus powinien być na ochronie własnej integralności.
Druga osoba może nie rozumieć wpływu swoich działań i to nie jest twoja odpowiedzialność. To, co możesz kontrolować, to sposób, w jaki reagujesz oraz decyzja o odsunięciu się od sytuacji, które nie przynoszą ci korzyści. Możesz czuć pokusę, by dać kolejną szansę, ale jest to niezbędne, aby rozważyć, co to oznacza dla ciebie. Ta decyzja powinna opierać się na twoich potrzebach, a nie na obietnicach drugiej osoby. Oceń, czy istnieje wzór zmiany w działaniach, a nie w słowach. Słowa są łatwe, działania mają wagę. Spójność w działaniach jest tym, co odbudowuje zaufanie. Jeśli druga osoba nie wykazuje szczerego wysiłku, to powinien być dla ciebie jasny sygnał. Cykl niewypełnionych obietnic nie musi trwać dalej. Za każdym razem, gdy pozwalasz sobie znów uwierzyć bez solidnej podstawy, narażasz się na ryzyko. To, czego szukasz w swoich relacjach, powinno być jasne. Zasługujesz na interakcje, które przynoszą ci bezpieczeństwo i szacunek. Ustalając te standardy, zaczynasz przyciągać osoby, które odpowiadają twoim oczekiwaniom. Życie ma wiele do zaoferowania, gdy zdecydujesz się nie akceptować mniej niż zasługujesz. Skupianie się na swoich własnych potrzebach to akt wzmocnienia. Kiedy to robisz, nie tylko się chronisz. Również otwierasz przestrzeń dla zdrowszych i bardziej autentycznych relacji. To jest prawdziwa ewolucja, która zachodzi, gdy zdecydujesz się nie podporządkowywać cyklowi złamanych obietnic. Uznaj, że ból zdrady może wymagać czasu na pokonanie. To nie jest liniowy proces. Czasami możesz czuć się silny i pewny siebie. Innym razem pamięć rozczarowania może powrócić. To jest normalne. Ważne jest, jak radzisz sobie z tymi emocjami. Możesz wybrać refleksję nad tym, czego nauczyłeś się z tego doświadczenia. Ta refleksja może być drogą do zrozumienia swoich własnych słabości i mocnych stron. Zamiast skupiać się na tym, co utraciłeś, zacznij patrzeć, co możesz zbudować na tym doświadczeniu. Każde doświadczenie niesie naukę. Gdy pozbędziesz się ciężaru niespełnionych obietnic, uwolnisz przestrzeń na nowe możliwości. Każda nowa relacja ma potencjał, by być inna. Możesz pozwolić sobie na ponowne zaufanie, ale to powinno być robione ostrożnie. Zaufanie powinno być odbudowywane stopniowo, na podstawie konkretnych działań. Jeśli spotkasz kogoś, kto składa obietnicę, uważnie obserwuj. Oceń spójność działań tej osoby. Nie bój się być krytyczny. Nie jesteś pesymistą, jesteś realistą. Rzeczywistość jest taka, że działania mówią głośniej niż słowa. Możesz również zastanowić się, czego pragniesz w związku. Jakie wartości są dla ciebie niepodważalne. Posiadanie jasności w tej kwestii jest kluczowe. Od momentu, gdy zdefiniujesz swoje oczekiwania, łatwiej będzie ci zidentyfikować, kiedy ktoś nie spełnia twoich standardów. Nie powinieneś bać się wyznaczać granic. Mówienie o tym, co jest akceptowalne, a co nie, jest istotną częścią każdej zdrowej relacji. Otwarta komunikacja jest potężnym narzędziem. Kiedy się wyrażasz, pomagasz kształtować bardziej autentyczne interakcje.
Życie oferuje wiele możliwości. Nie ograniczaj się do życia w przeszłości. Zamiast tego skoncentruj się na przyszłości, którą chcesz zbudować. Każdy wybór, którego teraz dokonujesz, kształtuje twoją rzeczywistość. Pozwól sobie być szczęśliwym, nawet jeśli oznacza to zostawienie za sobą osób, które nie są gotowe dotrzymać swoich obietnic. To, co decydujesz dzisiaj, jest kluczowe. Nie trzymaj się relacji, które ci nie służą. Przyszłość należy do ciebie i zasługujesz na to, by być traktowany z szacunkiem, którego pragniesz. Twoja podróż nie musi obejmować niedotrzymanych obietnic. Dokonuj wyborów, które odzwierciedlają wartość, którą sam w sobie rozpoznajesz. Życie składa się z wyborów. Każdy z nich niesie ze sobą konsekwencje. Kiedy ktoś łamie obietnicę, masz opcję pozostać lub odejść. To decyzja, którą trzeba podjąć z jasnością umysłu. Spojrzenie na sytuację obiektywnie jest kluczowe. Zapytaj siebie, czy ta relacja nadal mi służy? Nie musisz już tolerować zachowań, które nie odzwierciedlają twoich wartości. Szacunek powinien być dwukierunkowy. Jeśli go nie ma, relacja staje się nie do utrzymania. Możesz mieć w zwyczaju dawać drugie szanse, ale to nie powinno stać się regułą. Za każdym razem, kiedy pozwalasz, aby rozczarowanie się powtórzyło, wzmacniasz ideę, że puste obietnice są akceptowalne. To nie jest prawda. Masz prawo oczekiwać działań, które popierają słowa. Rzeczywistość jest taka, że nie możesz kontrolować działań innych, ale możesz kontrolować swoje reakcje. To jest wzmacniające. Nie akceptując tego, co ci nie służy, zaczynasz się chronić. I chroniąc siebie, otwierasz się także na nowe doświadczenia. Kiedy decydujesz, że nie będziesz już akceptować niespełnionych obietnic, ustanawiasz sobie nowy standard. Ten standard opiera się na szacunku i integralności. Oddalając się od relacji, które nie mają solidnych podstaw, pozwalasz sobie na znalezienie tych, które naprawdę cię cenią. Wybór oddalenia może być trudny, ale jest konieczny. Dyskomfort związany z pozostawieniem czegoś znajomego jest mniejszy niż cierpienie wynikające z pozostawania w cyklu rozczarowania. Nie musisz czuć się winny, stawiając na pierwszym miejscu swoje dobro. Często odczuwamy rozdarcie między chęcią utrzymania relacji a potrzebą ochrony siebie. Ta wewnętrzna walka jest naturalna, ale ważne jest, aby zrozumieć, że twój spokój powinien być na pierwszym miejscu. Nie powinieneś poświęcać swojej wartości z powodu cudzych błędów. Kiedy oddalasz się od niespełnionych obietnic, zaczynasz budować swoją samoocenę. Ten proces może zająć trochę czasu, ale każdy krok ma znaczenie. W miarę jak się umacniasz, stajesz się bardziej wymagający wobec tego, co akceptujesz w swoim życiu. Nieufność, która pojawia się po rozczarowaniu, nie powinna być więzieniem.
Może być sygnałem, że potrzebujesz przewartościować swoje oczekiwania. Kiedy uczysz się doceniać siebie, stajesz się bardziej zdolny do rozpoznawania zdrowych relacji. To nie oznacza, że musisz zamknąć się na nowe możliwości. Oznacza to, że powinieneś być bardziej selektywny. Ustanawianie granic jest aktem miłości własnej. Powinieneś być jasny, co akceptujesz, a czego nie. Komunikacja jest kluczowym aspektem w tej nowej fazie. Mówienie o swoich oczekiwaniach jest niezbędne. Kiedy wyrażasz swoje potrzeby, dajesz innym szansę, by im sprostali, a jeśli nie sprostają, staje się to jasną wskazówką co do trwałości relacji. Oceń relacje wokół siebie, które z nich są oparte na działaniach, a które na pustych obietnicach. Ta analiza jest kluczowa. Daje ci jasny obraz tego, co musi ulec zmianie. Każda interakcja jest wyborem. Możesz wybrać otwarcie się na nowe relacje lub trzymać się z daleka od doświadczeń, które już przyniosły ból. Ten wybór należy do ciebie. Życie nie powinno być ciężarem. Masz prawo szukać połączeń, które przynoszą ci radość i autentyczność. Skupiając się na swojej własnej wartości, nie tylko poprawiasz jakość swoich relacji, ale także zmieniasz swoją własną percepcję. Jeśli ktoś pojawi się w twoim życiu, obiecując zmianę, obserwuj. Nie daj się zwieść tylko słowom. Liczą się działania. Konsekwencja w działaniach jest jedynym sposobem na odbudowanie zaufania. Nie musisz już akceptować niespełnionych obietnic. Przy każdej nowej interakcji przeprowadź ocenę. Zapytaj siebie, czy ta osoba jest gotowa na zaangażowanie. Gotowość kogoś do działania zgodnie ze swoimi słowami jest tym, co naprawdę się liczy. Zasługujesz na więcej niż puste obietnice. Nie bój się oddalać, gdy to konieczne. Akt ochrony siebie jest oznaką siły, a wycofując się, tworzysz przestrzeń dla osób, które naprawdę się troszczą. To są relacje, które warto pielęgnować. Skup się na budowaniu życia, w którym jesteś ceniony. Zaufanie powinno być stałe, a nie wyjątkiem. Masz zdolność kształtowania swojej rzeczywistości, a robiąc to, pozwalasz sobie na rozwój. Przyszłość jest białym płótnem. To, co zdecydujesz dziś, definiuje to, co będziesz mieć jutro. Wybieraj mądrze. Nie musisz już czekać na obietnice, które się nie spełniają. Decyzja należy do ciebie, a moc jest w twoich rękach. Zanim wyjdziesz, zrób teraz dwie rzeczy. Weź głęboki oddech i zachowaj to, co poruszyło twoje serce dziś. I jeśli to ma sens, podziel się tą historią z kimś, kto także potrzebuje to usłyszeć.